No hej wam wszystkim ludziska, witam was bardzo serdecznie z tej strony oczywiście, jam ci to jest i Grzechu czterdzieści, mam zaszczyt zaprezentować kolejny, jakże wyjątkowy i wspaniały materiał z waszych epickich bitew na moim skromnym kanale. Dzisiaj czekać nas będzie materiał ekstremalnie króciutki, dlatego że bitwa jest niewyobrażalnie szybka, ale jednocześnie bardzo wyjątkowa i pomyślałem, że muszę wam ją pokazać z kilku powodów, a głównie dlatego nie tylko chodzi o to, że teoretycznie esetę już widzieliśmy, ale tutaj z kolei mamy ją w tym alternatywnym wydaniu, prawda? Ostatnio prezentowałem wam jakiś czas temu bitwę rozegraną przez Berlieta i tam ona była ugrana na tym mniejszym dziale, czyli dwanaście przecinek osiem centymetra. Dzisiaj z kolei zobaczymy, co ów czołg, ów potężny lewiatan, wielki smok Wunderwaffe Adolfa Hitlera potrafi przy użyciu działa większego, czyli piętnaście centymetrów. No jest to takie działo, powiedzmy, raczej domyślne, to drugie było znacznie gorsze przez wiele, wiele lat w grze, ale jakiś czas temu dostało buffy, teraz się gracze zastanawiają, czy lepiej wziąć takie, czy takie. Ja jestem zwolennikiem wielkiego dupnięcia na strzał, to wiecie, no ale każde z tych dział ma sobą coś intrygującego do zaoferowania, to jest więcej niż pewne. Więc po pierwsze, dzisiaj pokażę wam ten sam czołg, ale z innym działem, no i to będzie fajne, <laughs> bo naprawdę pan tutaj bardzo mocno pokaże, zaprezentuje, co ta lufa w ogóle potrafi. Druga kwestia z kolei jest taka, że chociaż bitewka jest naprawdę szybciutka, bo ona, no nie wiem, w siedmiu minutach się zamknie, tak mi się wydaje, że, że nawet ponad te siedem standardowych minut nie wyskoczy. No to jednocześnie to jest jedna z lepszych, może nawet jedna z najlepszych bitew pod względem damage'u, jakie kiedykolwiek w życiu widziałem. Wiecie, na dyszce w dzisiejszych czasach ciężko jest uzyskać wynik przekraczający sobą to magiczne, ten taki magiczny, mityczny, mitologiczny próg dziesięciu tysięcy punktów damage'u, prawda? To jest ta, ta, taki, takie osiągnięcie, przekroczenie tej granicy, takiego symbolu w głowie, że o to kurde, tutaj to ja tyle dokonałem, to jest już epicki wynik. No a w tej bitwie będzie znacznie, znacznie więcej. Więc zobaczcie, jak szybko, to też jest ciekawe, zobaczcie, jak szybko ta lufa jest w stanie zapewniać nam tony damage'u. E, tutaj naprawdę to torpedowo popłynie. Praktycznie w pierwsze trzy minuty już zrobimy nieomal cztery tysiące damage'u, więc no... <laughs> A zresztą co będę spoilował, sami zobaczcie. Odliczania wam nie pokazywałem, z uwagi na to, że pan, no nie wiem, wydawał się robić troszeczkę na złość mnie i mojemu kanałowi. To jest mój widz, to jest jeden z was, dumnych widzów, prosiaczników, no ale z drugiej strony prosiłem was, żebyście nie majtali kamerą na lewo i prawo, nie bawili się scrollem. Podczas bitwy on tego teoretycznie nie robi, no ale w poczekalni, to znaczy w momencie, kiedy się wczytywało, było to słynne odliczanie, to po prostu no dostał szału, niczym łasica ciągnięta za cojones. Nie wiem, co w niego wkroczyło, ale po prostu zaczął robić, zaczął robić coś takiego.
Więc i tak robił przez trzydzieści sekund. Nie wiem, o co chodzi, ale no cóż, nieważne. <laughs> Może to jest jakieś wprawianie się w bój. Zobaczcie, oczywiście już ten monstrualny damage. Przypomnę wam, czym te działa alternatywne na esetce się różnią. Mamy tutaj działo dwanaście przecinek osiem centymetra, którego w tej bitwie nie widzimy. Ono wali za pięćset trzydzieści damage'u. Natomiast teraz widzimy w boju działo piętnaście centymetrów, to jest większa lufa, ona wali za siedemset pięćdziesiąt, no tego średniego damage'u na strzał. Teraz na przykład widzieliśmy monstrualne walnięcie za osiemset sześć, no ale to średni damage to jest siedemset pięćdziesiąt, prawda? Tam było pięćset trzydzieści, tutaj jest siedemset trzydzieści, siedemset pięćdziesiąt. Tam była penetracja taka sama na zwykłej pesce jak tutaj, tyle tylko, że na pocisku goldowym tam jest gorzej, bo jest trzysta jedenaście peny, podczas gdy tutaj na tej nieomal haubicy, na monstrualnej lufie mamy trzysta trzydzieści cztery. To jest wielka różnica i myślę, że w bitwach na dziesiątych tierach to już jak najbardziej będzie różnica odczuwalna. Tym bardziej mnie dziwi się, że dobrzy gracze potrafią czasami wybierać tą drugą lufę, bo to jest jednak naprawdę ekstremalnie wielka różnica, jeżeli chodzi o penetrację. D P M na mniejszej lufie jest lepszy, wynosi dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt, co jest fajnym wynikiem. Tutaj wynosi dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt, co jest wynikiem po prostu słabym. Do tego czas celowania, podczas gdy tam wynosi dwa i pół sekundy, tutaj jest dwa przecinek siedem. To akurat różnica, powiedziałbym, nie aż tak inwazyjna, to są dziesiętne części sekundy, więc na papierze się to wydaje dużo, ale w terenie myślę, to jest kompletnie marginalne, nieodczuwalne. Tak samo jak jeżeli chodzi o samą celność, tam na mniejszym dziale jest zero przecinek trzydzieści dziewięć, tutaj jest zero przecinek cztery, więc no to jest marginał, marginał, tak? To, to, to jest kompletnie nieistotne i nie zwracałbym na to większej uwagi. Można powiedzieć, że oba działa są tak samo niecelne. Natomiast tam mamy zapas amunicyjny rzędu siedemdziesiąt dwa pociski, tutaj to jest pięćdziesiąt sztuk amunicji. Również powiedziałbym, jest to margines, kompletnie nieistotna sprawa, dlatego że to są takie ilości, że i tak się z tego nie wystrzelacie. Zobaczcie, tutaj mamy ten słynny kaliber, który zapewnia nam, e, możliwość przebicia nawet najbardziej skontowanych płyt pancerza wroga. Normalne działo na tym tierze by się odbiło od sztrycendupena, ale my, no z takim kalibrem, <laughs> to po prostu musiało wejść, nie mogło być inaczej. No i do tego dochodzi jeszcze rzecz jasna sam czas ładowania na zerowej załodze, bez żadnych dopałek. Na tym mniejszym dziale to jest dwanaście sekund, na większym dziale to jest sekund praktycznie plus minus dwadzieścia. I osobiście powiem wam, wydaje mi się, że można całą tą orację skonkludować w jeden prosty sposób. Mianowicie działa są nieomal identyczne, tyle tylko, że to wali za większy damage, tam było pięćset trzydzieści, tutaj jest Powiedzmy te siedemset pięćdziesiąt ma trochę większą penę i największa różnica pomiędzy tymi armatami polega na tym, że tam właśnie czas ładowania jest nieomal o połowę krótszy i myślę, że to jest właśnie ten wyznacznik, który sprawia, że gracze starają się czasem wybierać to mniej kalibrowe działo, bo jednak no, nieomal dziesięć sekund różnicy w przypadku czasu ładowania to jest naprawdę ogromna różnica i potrafi robić swoje na polu walki. <clears throat> Tymczasem, jeżeli chodzi o to wyżej wymienione pole walki, z tego co widzicie, rozegraliśmy cztery minuty gameplayu, cztery minuty bitwy! Jezu Chryste, cztery minuty! <laughs> I już mamy siedem kafli damage'u. Odbitego damage'u stosunkowo niewiele, tysiąc trzysta, ale też wrogowie w znacznej mierze skupiają się na innych pojazdach. Właśnie ten kaliber czasami zapewnia nam na tych tierach, że nie do końca musimy się starać, żeby przycelować przeciwnika. Tak jak tutaj, no w przypadku tego mniejszego działa czasami by trzeba było bardziej kombinować, w przypadku tego większego. To jest zasada trzech kalibrów, prawda? Więc nawet jeżeli ktoś ma ten bardzo mocno skontowany pancerz, no to wiemy, że przy tak monstrualnym kalibrze, przy tak wielkim dziale po prostu go przebijemy. Nie trzeba przycelowywać. To też jest swego rodzaju komfort, prawda? No i cóż, eseta wolna jest. Oczywiście to jest ten słynny tryb, który jest z jedną bazą. Ja nie zwykłem ich grywać w tej grze, dlatego że te tryby zaskakująco często kończyły się tym, że drużyna kompletnie olewała bazę. No i niestety ktoś kapował bazę przeciwnika i albo ja nie byłem w stanie zrobić damage'u, bo to nasi kapowali, albo nie byłem w stanie zrobić damage'u, bo to wróg kapował. Nie lubię tych trybów, dlatego je wyłączyłem. Gram tylko normalne potyczki. Uważam, że one są najbardziej zbalansowane, bo jak mamy naszą bazę za naszymi plecami, no to zawsze trudniej jest wrogowi rzeczywiście ją skapować. No ale sytuacja jest, co by nie było, dosyć dwuznaczna, dlatego że naszych pojazdów zostały cztery sztuki, pojazdów wroga cztery sztuki i dla Boga to nie są maszyny złe. Oczywiście fajnie wcelowane w brzuszek T sto dziesięć E trzy, tam musimy celować, dlatego że to jest doskonale opancerzona konstrukcja. No my samego paska zdrowia mamy tak dwie trzecie, więc też trzeba H P-ki oszczędzać i trzeba uważać na T sto dziesięć E trzy, bo to jest jednak działo, co by nie było, atomowe. Tutaj ciężko mi powiedzieć, gdzie ten pocisk trafił, ale szczerze mówiąc nie mieliśmy skontowanej wieży. Chyba tu. <clears throat> Chyba tutaj rzeczywiście. Nie wiem, jak to było możliwe, że on się odbił. E, niby walił zwykłym pepancem, on nie walił z golda, ale mimo wszystko, nawet na pepancu T sto dziesięć E trzy ma e, nieomal autopenetrację, więc wiecie, nasza wieża jest fajnie opancerzona, ale mimo wszystko dobrze jest ją kontować. Tutaj nie byliśmy skontowani, troszeczkę szczęścia było, mogło to wejść. W każdym razie tak mi się wydaje. No i teraz czterech naszych, trzech wrogów. Wydawałoby się na papierze, że jest to wygrane, że elegancko to zrobimy, porobimy tych przeciwników z nieukrywaną łatwością, ale jednak nasi byli na ogryzku. No i zobaczcie, teraz sfora psia się rzuciła, no i bardzo szybko sytuacja została zredefiniowana, zaledwie dwóch naszych już teraz, <laughs> a trzech wrogów i to No całkiem mocno trzymających się hapeków. Trudna sytuacja, jeżeli chodzi o esetę, ona nie nadaje się z tym działem za specjalnie do takiej samodzielnej obrony. Z uwagi na to, że jeżeli ładujemy dwadzieścia sekund, no to niestety wrogowie nas mogą w tym czasie zraszować, prawda? Oczywiście ten czas się da skracać, można go troszeczkę okrajać poprzez moduły, poprzez załogę, no ale jednak jest on długi i trzeba na to uważać. Pięknie wymuszony strzał, taki wymęczony, wyczekany. Niestety trzech wrogów, my jesteśmy sami, ale już jedenaście tysięcy damage'u zrobione. <laughs> Czyli znakomita batalia. Zobaczcie, co robi nasz bohater. Stara się wyczekać tego wroga i po prostu schować. Stara się za wszelką cenę zbudować dystans pomiędzy swoją maszyną a maszynami przeciwników, dlatego że musi mieć czas przeładować tą potężną lufę. Wrogowie zagrali troszeczkę dziwnie, bo jeżeli by zraszowali esetę od razu, oni dali esecie się wycofać. Gdyby ją zraszowali od razu, no to nie zdążyłaby przeładować. A tak widzimy, co się dzieje. Oczywiście, zobaczcie, to wszystko jest bardzo inteligentna gra, bo w momencie, kiedy e, ten pojazd drugi przeciwnika, czyli obiekt siedem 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 wersja druga nas okrążał, my staraliśmy się jechać prosto pod celownik tego pierwszego. Ktoś by powiedział głupota, trzeba się było kitrać, no ale tutaj właśnie o to chodziło w tej taktyce, żeby nie dać się wystrzelać wrogowi, który jest na naszych plecach. On i tak teraz odda strzał, ale dzięki temu, że ruszyliśmy do przodu, no to jednak zyskaliśmy parę sekund, a w, te, w takiej sytuacji, no to każda parę sekund jest naprawdę jak na wagę złota. <clears throat> Oczywiście udało mu się wklepać ten damage, no i będzie problem, bo na tym etapie bitwy możemy już przypuszczać, że wróg będzie walił typowo z goldowej amunicji, no a na goldzie no to rzeczywiście możemy wpuszczać, chociaż nie, to cały czas pepance lecą, ale błąd ze strony naszego bohatera podwójny, to znaczy nie dość, że się odbiliśmy, to jeszcze w dodatku nie do końca on teraz kontuje wieżę, przez co wróg się jest w stanie właśnie w tą wieżę wbijać, chociaż też, no powiedzmy sobie szczerze, dobrze celował, to nie był taki błąd definitywny, on dobrze celował, tylko pocisk po prostu, no serb, po prostu powiedzmy nie do końca sprzyjał, no i musiało być tak jak było. Teraz spory błąd ze strony przeciwnika. Gdyby on to trafił, myślę, że bitwa mogłaby się zakończyć niefrasobliwie właśnie dla drużyny przeciwnej, ale ostatecznie wyszło inaczej. Na koniec jeszcze jakże majestatyczny Amorak, no coś niesłychanego. <laughs> Naprawdę było tutaj co oglądać, musiałem wam tą bitewkę pokazać. Zauważcie, że w tej jakże krótkiej batalii, no siedem minut zostało, plus minus można powiedzieć, że tak, że autentycznie siedem minut zostało. Czyli zobaczcie, jak potwornie króciutka bitwa. I w tym krótkim czasie zrobiliśmy czternaście tysięcy punktów damage'u. Mało tego, to jeszcze bitwa została wykierowana przez naszego bohatera. Była taka sytuacja już bardzo podbramkowa pod koniec, kiedy myśmy zostali sami, wrogów było trzech. Wygrać coś takiego jeszcze z działem, które tak wolno ładuje, to naprawdę jest już ekwilibrystyka, to się trzeba nieźle napocić, nieźle nakombinować. No, <laughs> Ale widzieliśmy, że bohater do-, doskonale, dokładnie ogarniał, jakie są jego słabości i mocne strony, to znaczy starał się wyczekiwać ten moment za każdym razem, kiedy nie miał pocisku, kiedy wiedział, że długo będzie ładować, no to starał się budować dystans do przeciwników, żeby oni nie mogli oddawać bezpośrednio strzałów w jego kierunku, no i zaowocowało to naprawdę znamienitym wynikiem, przy czym też warto zauważyć, że ten Amorak, który uzyskaliśmy pod sam koniec, prawdopodobnie również nie był przypadkowy. To znaczy, w tej grze jest tak, nie wiem, czy zdajecie sobie z tego sprawę, jeżeli jesteście starymi graczami wota, to już zapewne doskonale to wiecie, macie takie mechaniki w jednym palcu, ale w tej grze jest tak, że im większy kaliber działa, tym większy ten procentowy udział niszczenia modułów wroga. To znaczy, im większą macie lufę, grubszą, im potężniejsze buły strzelacie, tym większe macie szanse na to, że zniszczycie jakiś moduł wrogowi. Czasami to może być na przykład amorak, tak jak w tym przypadku, czasami jakiś na przykład silnik albo jeszcze coś innego, no ale autentycznie to również robi swoją robotę, bo w przypadku gameplayu prowadzonego takimi pojazdami jak na przykład Waffentrager auf E sto, ewentualnie nawet niżej posadowiony tierowo Su sto Y, no to widzi się w to w bitwach, że potrafimy często te moduły wrogom niszczyć, co rzeczywiście czasami również potrafi potem przechylić szalę zwycięstwa na naszą stronę. No, jestem ciekaw, jak się zapatrujecie na taką batalię, ale zanim ją podsumuję, no to jeszcze pokażę wam rzecz jasna tabeleczki. I niech was nie zmyli, broń Boże, sam czas, dlatego że w istocie mieliśmy tutaj do czynienia z batalią legendarną, która spokojnie dla wielu graczy, myślę, że dla mocnego osiemdziesięciu pięciu procent, może nawet dziewięćdziesięciu procent graczy mogłaby być najlepszą bitwą życia, dlatego że czternaście tysięcy punktów damage'u to jest już naprawdę ekstremalna rzadkość. Oczywiście no troszeczkę tutaj farta było, pociski ładnie leciały, ale w takich bitwach trzeba również troszeczkę szczęścia mieć. Na szczęście owo musi być także podbudowane naszymi umiejętnościami, bo samym szczęściem człowiek nic nie osiągnie. No ale podsumowując, była to chwalebna wiktoria, w znacznej mierze dzięki nam osiągnięta. Oznaka mistrzowska jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście medali, słuchajcie. <laughs> Sporo pestek wystrzelanych w kierunku naszych wrogów. trzysta siedemnaście, praktycznie trzysta osiemnaście tysięcy kredytów zarobionych na brudno, ale głównie waliliśmy z golda. Tam były jeszcze te czekoladki różnego rodzaju, takie dodatki, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało w ostatecznej reperkusji. sześć tysięcy punktów doświadczenia, siedem obligacji. Zobaczcie, że teoretycznie rzeczywiście udało nam się uzyskać niewyobrażalnie znakomity wynik końcowy. czternaście tysięcy punktów damage'u, osiem fragów, coś niesłychanego. Myślę, że na palcach obu rąk można wymienić powtórki, które są jeszcze lepsze na wot Replay z tego czołgu, a to o czym świadczy, a mimo wszystko tych bazowych punktów doświadczenia stosunkowo niewiele. To znaczy tysiąc osiemset czterdzieści pięć to nam zwiastuje bitwę doskonałą.
Ale jednak czasami widuję batalie, w których damage'u jest znacznie mniej, a potrafią mieć, no nie wiem, po dwa tysiące punktów bazowego expa, więc nie wiem, o co chodzi, czy to jest kwestia być może profilu gry, czy to jest kwestia być może spota, czy też po prostu samego czołgu, że tutaj skromniej Serb sypie z rękawa, ale no ja bym się spodziewał, że jednak tego powinno być ociupinkę więcej. Ile pestek wystrzeliśmy? Zobaczcie, zrobiliśmy czternaście tysięcy punktów damage'u i dwadzieścia jeden pocisków było wystrzelonych. Fakt faktem walczyliśmy no głównie na taki średni dystans, nawet czasami na bliski, więc tych um, hitów, które spudłowały, było stosunkowo niewiele. Niewiele pocisków lądowało w ziemi albo w niebie, no ale jednak dwadzieścia jeden pestek i tak spektakularny wynik, co nam obrazuje, że nie powinniśmy się nigdy przejmować tym, że się wystrzelamy w stu procentach. No pięćdziesiąt sztuk amunicji mamy w każdej bitwie, spokojnie to powinno wystarczyć, co by się nie działo. No i zobaczcie, ostatecznie gra pokazuje nam, że tak, udało się, jak najbardziej, wyszliśmy na plus w takiej bitwie i to nawet na plus niemały, dlatego że sto czterdzieści tysięcy kredytów na plusie, jak na dychę, to jest no bardzo przysadziście. <laughs> Ja bym się w każdym razie cieszył, bo dychy to raczej zwykły bardziej marnotrawić kapitał, niźli go zarabiać. Od zarabiania są rzecz jasna ósemki. No i w przyszłości będą dziewiątki, bo coraz więcej dziewiątotierowych pojazdów premium będzie do gry wchodziło. No myślę, że każdy jest raczej tego w pełni świadom. Tak czy inaczej, nevertheless. Powracając, no już wam kiedyś o tym mówiłem, że niemieckie dychy raczej nie słyną ze zbyt dobrej ekonomii, więc jeżeli macie problemy finansowe, nie odchodźcie w niemieckie dychy. Nieważne, czy to jest Kulfon, czy to jest Maus, czy to jest Eseta, czy to jest na przykład Waffentrager auf E sto, ale niemieckie dychy są bardzo kosztowne w utrzymaniu. To akurat wiem doskonale, choćby z autopsji, tak więc no musimy być tego w pełni świadomi, a bitwy takie jak ta, no dobra, okej, one wychodzą na plus, tyle tylko, że no one się nie zdarzają. Powiedzmy sobie szczerze, to, to, to myślę, że każdy, kto gra w ten tytuł, no to wie, jak ciężko jest taki wynik ugrać. To myślę, że bardzo niewiele jest takich osób, które potrafiły przekroczyć nawet ten magiczny próg dziesięciu tysięcy punktów damage'u, a co dopiero jeszcze czternaście zrobić, no to już jest po prostu totalna rewela, szał odbytnicy, turbomacicy, chcicy i nie wiadomo czego jeszcze. Dobra, na razie to tyle. Tak to właśnie chciałem wam pokazać ową bitewkę mojego widza, bitewkę jawnie zjawiskową, a jeżeli chodzi o działo, tak jak już kiedyś mówiłem, podsumuję to jeszcze raz, to znaczy osobiście uważam, że obie lufy mają swoje wady i zalety i obie są ciekawe oraz warte uwagi. Tutaj nie ma wyborów z gruntu złych albo z gruntu dobrych, że to działo jest lepsze, to działo jest gorsze, oba są po prostu bardzo dobre. Tyle tylko, że wszystko jest uzależnione od tego, co wam pasuje, jaki profil gameplayu sami przedsiębierzecie, bo jeżeli lubicie, tak jak ja, kampić się gdzieś na przepychaczu, stać na ubojni, załóżmy się ładnie kątować, albo działać za jakichś gruzów, za jakichś budynków, ktoś w was strzela, potem wy się wystawiacie, celujecie, oddajecie strzał, znowu się chowacie. Ja tak uwielbiam grać czołgami super ciężkimi, tym bardziej. No i to jest takie troszeczkę wymuszone, prawda, że masz ten konkretny moment, kiedy możesz oddać strzał, potem się znowu musisz skitrać, bo wrogowie będą strzelać w ciebie, trzeba przyjmować na pancerz, trzeba się kątować, trzeba chować weak spoty. Więc do takiej mechaniki najlepsze są właśnie działa z wielkim dupnięciem na strzał, bo nawet jeżeli wróg cię też trafi, nawet jeżeli też ci wklepie ten damage, to zawsze będzie mniejszy od tego, który ty wklepujesz jemu. Natomiast jeżeli ktoś czasami lubi troszeczkę inaczej zagrać na większy dystans, załóżmy nawet za krzaczków, no eseta akurat słabo się do tego nadaje, no ale wiecie, czasami troszeczkę inaczej coś rozegrać, no to w tym momencie rzeczywiście to mniejsze działko może być lepsze, nawet w przypadku jedzenia, w cudzysłowie mówiąc, wrogów na bliski dystans, dlatego że tam jest naprawdę spora różnica w tym D P M-ie. D P M, czyli damage na minutę tego potężniejszego działa dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt, działa mniejszego dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt, więc można tutaj spokojnie powiedzieć, że mniejsze działo ma o jeden strzał więcej na minutę. Czy to dużo, czy mało? Dla mnie mało. Ja osobiście powiem, dla mnie mało, dla mnie to mniejsze działo aż takiego waloru nie stanowi. Ja jednak wolę mieć dupnięcie na strzał, ale myślę, że dla wielu graczy to jednak będzie na tyle dużo, że zaczną się ową lufą interesować. Piszcie, co wy o tym wszystkim myślicie. Jestem ciekaw, jak wygląda proporcja, to znaczy ilu posiadaczy esety obecnie gra właśnie na tej lufie dwanaście przecinek osiem, a ilu gra na lufie piętnaście centymetrów. Piszcie, bo naprawdę jestem ciekaw, które działo jest po prostu bardziej popularne. Mnie się jednak wydaje, że cały czas to większe, dlatego że kiedy gram przeciwko esetom w bitwach, no to zazwyczaj zrywam za ten potężny damage siedemset pięćdziesiąt, ale piszcie, może się zdziwię, kto wie. <laughs> No i tyle na dziś. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Jeżeli wam się podobał, nie zapomnijcie o łapkach. Jeżeli chcecie wspierać kanał, na Boga! Nie zapominajcie o Patronite, waszmościowie. No i trzymta się.